Idź mi z tym telefonem.
Witaj, Gabrielu, widać, że pobyt w Toruniu dodał ci nieco rozumu.
Czemu zajebałeś moje 2 złote?
I papryczka i bananowca najlepiej.
To jest papryka zielona, wieprzowina pokrojona, wieprzowina nieco minku, papryka pokrojona, hiszpańska i madziarska, w kostkę pokrojona, pomidory przyprawy nieco minku, papryka pokrojona, ła, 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 papryka pokrojona, ła, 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 ła. Papryka pokrojona, ła, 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 ła. Papryka pokrojona, pomidory przyprawy nieco minku.
Papryki, papryka, proszę spojrzeć, papryki, papryczka, żadna chemia.